Cześć, witajcie moi drodzy. Ja jestem jedrek85, a to jest Runes of Magic. Już kiedyś kręciłem film właśnie z tej gry. Postanowiłem, że pokażę wam ją całkowicie od podstaw. Widzicie, tu już mam dwie postacie. Mam jednego rycerza wojownika na 57 poziomie i 26 oraz drugiego strażnika maga na 50 i 41 poziomie. Stworzymy sobie zupełnie nową postać. Dobra. Kolor płeć nie kobieta, płeć mężczyzna. Klasa. Zacznijmy sobie może od kilka. Na przykład był wojownik. Tak. Wojownik. I tutaj ten deseń. Fryzura. Taka. Nie no, łysy też nie może być. Zacznijmy od początku. Nie wiem, wam ciężka sprawa. Dobra. To by mogła być w sumie. Ale nie no, żadną z brodą. Już bardziej w krasnoludzki wchodzimy. Dobra, więc to będzie taka. Skórka wodna. Zawsze z tym jest problem. I tworzenie postaci zawsze, zawsze zajmuje dość sporo czasu. Dobra, niech to będzie taka. Tylko kolor włosów też zmienimy.
Okej, niech sobie będą takie. Już trzeba coś z tą twarzą wykombinować, bo mi się nie podoba. Dobra, to sobie może być. Oddalenie. Dobra, reszta może zostać. Rasa. Człowiek. Elfa mam jednego i mi pasuje akurat. No to może tak. Nie wiem czy... Może jeszcze tak. Któreś w końcu wejdzie. Oj, oj. No dobra, niech będzie tak. Myślę, że... <laughs> To mamy problem. Tak? Dobra. To też będzie. Tak? Okej. Więc zaczynamy. Wchodzimy do świata. <clears throat> Tak, pierwsze wczytanie może nam chwilkę zająć. Chociaż nie powinno być to szybkie, bo tutaj nie ma co wczytywać w sumie. Tak, na sam początek samouczek będzie, więc samouczek sobie też przejdziemy. Dobra, pewnie już muzyczkę słyszycie. Dobra, weźmy sobie do samouczka. Nie ma co. Zawsze tam jest jakaś... Następny etap.
Albo musimy dojść tam. Tutaj już nasze zwierzątko biega. Znaczy, no to dobra, następny etap. Gdzie my tam mamy iść? Tutaj do tej flagi. Etap. Przesłanie kąt widzenia. Dobra. Zaraz sobie pogadamy. Dobra. Mamy pokonać pająka. Aha. Dobra. Aha. Nie, okay. Misja wykonana. Wracamy ją zakończyć. Gdzieś maksymalna punktów życia, 10 punktów many. Bardziej potrzebuję punkty życia. Okej. Samouczek zakończony. Teraz sobie <clears throat> od razu miksturki na dół. Teraz sobie przełożymy.
Magiczny. Poziom drugi, zestaw. Aha, dobra, otrzymaliśmy już ten. Dobra, i witamy w kolonii osadników. Pierwsza misja to jest, mamy się zameldować, że dotarliśmy. No to jest. Dobra. Więc kończymy tą misję. Przy okazji zaliczyliśmy poziom. Dobra. Odbiór broni. Weźmiemy sobie zadania i będziemy. Okay. I jedziemy. Jedziemy, zwiększamy sobie na pewno cięcie na drugi poziom. I teraz co my tutaj mamy? Z takich ciekawszych rzeczy. Dobra. Myślę, że w sumie to nam tyle wystarczy. Z doświadczenia wiem, że... Aha. Dostali brązowego konia. Będziemy go mieli na jeden dzień. <clears throat> Ubrany. Odbieramy broń. <clears throat> Przy okazji odbiór zbroi. Mamy kolejne zadanie. Zaraz obok. I odbiór eliksirów, który również jest obok. No to <clears throat> I zakończ przygotowania.
Umiejętności. Tylko że najpierw zanim to weźmiemy. Tak, pakiet z bronią. Chwilka, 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 bo teraz mamy tak, aktualny ekwipunek. Tu wybrane 4, 16. Jasne, że tą, a tą sobie sprzedamy. Eliksiry i broń rozesłanego w pakiecie. I teraz no przecież trzymam broń. Aha, no dobra. Wszystko wiadomo, o co chodzi. Dalej. Zaliczymy sobie misję z ogłoszenia. Ale idziemy po kapelusze grzybów, a te są... A to zadanie później. Początkowo nie ma szału. Ale szczątki grzyba też sobie pozbieramy, bo to są misje dzienne, które warto w tej grze wykonywać. Ponieważ można właśnie dzięki temu, właśnie dzięki misjom dziennym można sobie fajnie nabić level. Na pewno sobie cięcie zwiększymy. No teraz tego nie używam, ale uwierzcie mi, że to potrafi naprawdę zadać naprawdę potężne obrażenia.
No tak, to jest ten etap, kiedy wiele osób szuka jakiś tam, znaczy jakiś tam, no nie jakiś tam, kiedy szuka gildii. Mnie akurat ten temat zbytnio nie interesuje. Szczerze mówiąc, jakoś wolę tak samotną grę. Dobra, kończmy. No, kończmy to zadanie. Okej. I żywotna nagroda. Mamy udać się do porta. Port to ty tak? Okej. Stawianie run, misja kolejna. Troska przyjaciela. Aha, tak ogólnie to. Tutaj mamy runę, chwilkę. A teraz aktualny jaki mamy ekwipunek? W czym jest problem? Wyłącz się. No zamknij się ty. O, dobra. <clears throat> Dodamy sobie właśnie runę. Na dzień dobry w sumie jak znalazł. Dobra. Myślę, że to jest jednak troszkę lepsza zbroja. O, pakiet osadników. To też pakujemy na siebie. Poziomu czwartego, ok. Troska. Aha. Tutaj musimy się... Tak, troska przyjaciela. Robienie zimowych ubrań i musimy zdobyć wilcze futra.
Nie, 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 nie. Jedziemy cały czas tutaj w ten deseń. A przy okazji zbieramy właśnie expo na dalej. Dalsze. Spójrzmy sobie na mapę. Tak, kolejny punkt, w jaki przyjdzie odwiedzić, to będzie oczywiście Logar. No i Nikolas. Dobra, gdzieś leci. Aha, dobra. Wracaj, ziomek. Ponieważ tam nam jeszcze przyjdzie się z tym bawić. Chodź tu wilczek, chodź tu wilczek. Tak. Wykonajmy sobie to zadanie. Teraz proszę. Udało się nam znaleźć nawet jakieś spodnie lepsze niż teraz posiadamy. Posiadaliśmy. A początki zawsze są dość nudne. No i proszę, od razu receptura. Recepturę od razu się nauczmy, ponieważ to będzie nam w przyszłości przydatne. Z kilku powodów. Raz, dzięki recepturom możemy troszeczkę zarobić. Trzeba na to poświęcić sporo czasu, bo właśnie można na przykład zrobić jakieś ciekawą broń, czy też żywność. Na ten pas. Aktualny mamy obrona magiczna 2 i fizyczna 2. Dobra, to zostawiamy. Musimy zrobić średniej rzeczy, a mianowicie tak. Jak mamy konia, czym by się na koniu nie poruszać.
Jedziemy, ponieważ trzeba zakończyć misję. Do tej misji. Pyk, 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 pyk. Kurka, nie pamiętam nigdy. Dobra, co to? Nie pamiętam nigdy, jak się wchodziło w menu śledzenia. Raport o postępach. I nauka zielarstwa. Na naukę zielarstwa musimy się udać tutaj. <clears throat> Dobra, nauczyliśmy się. Czas na naukę drwalnictwa. Tak, jakiś gamon tutaj. Nauka górnictwa. Pasja śpiewaka. Do tego jeszcze dojdziemy. Wykonamy te zadania typowo podstawowe. Teraz chcę dostać w odpowiednie miejsce. To jest tylko takie właściwie jeżdżenie na początek po wiosce. Tak, no i już się nauczyliśmy. Pomóż przy zbieraniu. Teraz tak. Surowców. Zebrać pasję śpiewaka. Dobra, tylko że teraz z kolonii. To zakładamy płaszcz, bo czemu by nie, skoro go dostaliśmy. Tutaj z runami. Co my tam mamy? Runa plus 6, atak magiczny. Dobra, runa nam zostaje. Tylko teraz musimy się znowu tutaj wrócić.
I mamy kolejne zadanie zaliczone. Regularny raport do kolonii. George. Aha, będziemy musieli iść do Logar. <clears throat> Tylko że najpierw sobie musimy znaleźć kłody jesionu. To jest jesion? Tak. To jedziemy z tym jesionem. Mamy 3, a potrzebujemy 5. Właśnie przy okazji podskakuje nam jeszcze współczynnik drwalnictwa, co jest też bardzo ważne przy wykonywaniu pewnych misji. No ale samym drwalnictwem, rozwojem tego właśnie będę się zajmował poza wizją, ponieważ, no widzicie, to będzie właśnie polegało na tym, że ja sobie będę kłody jesionu. Tylko teraz jeszcze tak, bo sielstwo. Tak, okej. To właśnie tak wygląda. Narzędzia. Idziemy do narzędzi stolarskich. Aha. Ciesielstwo, kłody jesionu. Tak, teraz wytwarzamy sobie kłody jesionu z drewna. Mamy już 4. Jeszcze jedna. Ok. I pasja śpiewaka. Zadanie zakończone. Gardłowa sprawa. Tak, no to idziemy do Alicji. Co nam Alicja powie? Gardłowa sprawa. Wybaczcie, że ja nie... Dobra. Irytowana Alicja, 20 pęków biesiotrawu górskiego. Biesiotraw. Biesiotraw mamy. Rozmaryn. Biesiotraw górski, tak. <clears throat> No właśnie, zapomniałem, że możemy tak, kolejny poziom. Rozwścieczenie. Właśnie, to jest też bardzo cenne.
Taktyczny próbny atak, nie. Tak się nie będziemy bawić. Tu też mam biesiotraw. Bierzemy sobie jeszcze ten biesiotraw. Dokończymy to. Co jest? Zbieraj ten biesiotraw. No nie marudź. Mówię, zbierzemy sobie ten biesiotraw. I zakończymy tylko to jedno zadanie. Na konia. Z grzybkiem. Mówiłem. Są włączone śledzenie tego gościa. Ale to mówię, ja tylko to zadanie teraz zakończę. No i ogólnie w ogóle zakończymy już ten odcinek, ponieważ trwa już prawie pół godziny. No a sam początek, sam widzicie, że to jest dość nudne, bo to tylko chodzenie od jednej osoby do drugiej, mało bicia, właściwie to żadnego bicia. Zwierzątko grzybek. Potem tutaj do tego gościa wrócimy. A tymczasem żegnam się z wami, moi drodzy. Dziękuję za uwagę. Zapraszam was na kolejny odcinek z serii Runes of Magic oraz na pozostałe filmy z moich pozostałych serii. Żegnam się z wami bardzo serdecznie. Cześć, papa, na razie.